Problemu. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moim gościem jest Leszek Żądło. Wielu z Was zna Leszka, ale też wielu nie zna, więc proszę na początku, żeby się Leszek przedstawił, powiedział o sobie, czym się zajmuje, e, jakie ma doświadczenie i tak dalej. To, to, to Leszku, oddaję Ci, oddaję Ci głos.
Dziękuję. Witam serdecznie. E, Dla tych, którzy nie znają mnie i nie wiedzą, czym się zajmuję, ja się zajmuję e, głównie uzdrawianiem i taką bardziej zaawansowaną psychoterapią, właściwie o charakterze rozwoju duchowego dla osób, które mają problemy z rozwojem duchowym, ale e, zaczynałem od radiestezji i nadal się radiestezją zajmuję. Radiestezja to jest taka dziedzina e, wiedzy, która zajmuje się badaniem promieniowań, różnych promieniowań i korzystnych, i szkodliwych. No, taki pan z wahadełkiem, takim wahadełkiem albo takim wahadełkiem jak ładniejszym, jak ktoś woli. No, zajmuję się właśnie pracą z wahadłami i yy, no, badam różnego rodzaju promieniowania, ich przydatność dla człowieka, dla zdrowia człowieka, czy szkodliwość. Bo jest to wszystko bardzo ważne.
I, i badasz też szkodliwość i, i zalety różnych urządzeń, czy, czy substancji, czy, czy płynów, jak do których dojdziemy za chwilkę.
Tak, to jest oczywiste, to jest oczywiste, tak.
Też ich, od, ich, ich od, oddziaływanie na zdrowie człowieka, na ochronę, na zwierzęta, na wszystko, prawda?
Mhm, mhm. Dokładnie, no.
E, dobrze, w związku z tym dzisiaj e, robimy taką audycję z, z, z paroma <clears throat> rzeczami, które będziemy starali się ocenić, Państwu przybliżyć ich zalety i e, e, czasem wady, ale generalnie staraliśmy się wybrać takie rzeczy, które będą miały zalety, prawda? Bo w tej chwili ochrona naszego zdrowia to, co jest pożyteczne i tak dalej.
Tak, to to, co jest pożyteczne. Tak, no.
W związku z czym zaczniemy od bardzo prostej rzeczy, czyli e, soczewki miedzianej, którą obaj zresztą <laughs> nosimy.
Mhm. Tak. <laughs>
<laughs> Obaj zresztą nosimy takie, takie soczewki. To są soczewki z rekrystalizowanej miedzi do przekazania struktur wody, czyli przekazano struktury wody do miedzi.
Bliżej. O.
Dlaczego wody? Bo woda, jak już sobie powiedzieliśmy wcześniej, w zasadzie jest substancją życiową. To nie jest, to nie jest substancja, tylko element życia.
No dokładnie.
I, i
W każdej komórce żywej występuje woda, nawet w wielu elementach przyrody nieożywionej też ta woda jest związana tak czy inaczej, ale ona występuje.
prawda?
Także jest to taki podstawowy składnik życia. No i to, co jest właściwe tutaj, charakterystyczne dla wody, to jest to, że no, ona ulega różnego rodzaju promieniowaniom.
Mhm. Mhm.
Zbiera na siebie różne energie, jako że jest, woda jest podatna na promieniowania elektryczne, elektromagnetyczne. To, to, co się dzieje wokół nas, nie jest dla nas obojętne w ogóle, tylko <clears throat> po prostu no, ma istotne znaczenie dla naszego życia, dla naszego zdrowia.
Mhm.
Ponieważ wokół nas jest mnóstwo różnych promieniowań, które są i korzystne, i niekorzystne. I tych niekorzystnych niestety coraz więcej przybywa.
Mhm. Jest coraz więcej, tak.
No tak, no szczególnie jak już mieszkamy w miastach, to tych niekorzystnych promieniowań jest co niemiara. No tak.
Tak, ty robiłeś doświadczenia z miernikiem, pochodząc po mieście, prawda?
Tak, dokładnie, dokładnie, no.
I teraz, czyli możemy to połączyć w ten sposób, że skoro wszystkie promieniowania w różny sposób mają wpływ na, na, na wodę, no to mają, a my, jak Państwo wszyscy wiecie, ale przypomnę, zawieramy od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent wody w swoim organizmie, no to proste połączenie. Jeśli my jesteśmy wodnymi istotami, no to ta woda jest szalenie ważna w tym wszystkim i wpływ na nasz organizm przez wodę jest ogromny, prawda?
Tak.
Jest, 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 jest ogromny.
Dokładnie, no.
Postaramy się tutaj pokazać za pomocą e, pomiarów radiestezyjnych oddziaływanie poszczególnych rzeczy, zadając im pytania, prawda?
Tak, no te istotne pytania, które tutaj dotyczą naszego zdrowia, wpływu poszczególnych urządzeń, czy powiedzmy sobie konstrukcji na e, stan zdrowia, czy powiedzmy sobie na regenerację organizmu, bo to jest też bardzo ważne.
Mhm. Aha.
Urządze, u, używając na przykład takiego urządzenia jak to, jak ta soczewka, możemy wpływać zarówno na ochronę naszego ciała energetycznego, bo fizycznie to nie działa, to nie zmienia na przykład szkodliwych promieniowań, które gdzieś tam są w naszym otoczeniu, natomiast zmienia reakcję naszego organizmu. To jest bardzo ważne, że tego typu urządzenia, które będziemy tutaj pokazywali, one zmieniają reakcję naszego organizmu na to, co się dzieje. Jeżeli na przykład mamy promieniowanie szkodliwe w naszym otoczeniu, a użyjemy odpowiedniego środka, jak ta soczewka, czy później jak taki, opowiemy o, o takich neutralizatorach wodnych, to wszystko, to wszystko po prostu oddziaływuje na nasze ciało i zmienia pole energii wokół naszego ciała.
Opowiemy o...
Także nie tylko samo ciało fizyczne, ale całe pole energii, bo każdy z nas jako istota żywa ma aurę. No, tylko nieżywe, nieżywe istoty nie mają aury, ale żywa istota ma aurę i ta aura jest energetyzowana w taki sposób, że niwelowane są skutki szkodliwych wpływów naszego otoczenia na nas i Dzięki temu możemy się albo uzdrawiać, albo przynajmniej nie dopuszczać do zaburzenia tego naszego biopola, tej naszej aury.
No tak, bo zaburzenie biopola to jest, to jest nasze zdrowie, prawda?
No.
Jednocześnie, jeżeli...
Dokładnie, to, to jest atak na nasze zdrowie i, i niestety, jeżeli jesteśmy za długo wybici z równowagi, czy wybijani z równowagi, no to niestety, niestety yy, ma to przełożenie na nasz stres, na, a, a stres potem na stan zdrowia, czyli na ciało fizyczne, tak?
Mhm. Oczywiście, oczywiście. To nawet lekarze medycyny tradycyjnej podkreślają istotę stresu jako źródła, nie wiem, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent chorób, prawda?
No dokładnie tak, no.
Że to, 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 to w ten sposób chodzi. Dobrze, to zróbmy pomiar, zmierzmy, jak chroni nasze, może zaczniemy od jak chroni nasze zdrowie, jak wpływa na nasze zdrowie ta soczewka, tylko może odwróć ją drugą stroną, tą, tą plusową, tak.
Tak. To, a tak, bo tu, tak, bo to jest do, do ciała, tu jest tak. Jedna strona to jest zewnętrzna, a druga to jest strona do ciała, którą e, przystawiamy i teraz jeżeli będziemy badać, to oczywiście tę stronę, która do ciała.
Mhm.
No i teraz tak. E, tak, bardzo prosta skala na kątomierzu.
Tu mamy prostą skalę
E,
pro, procentowa <laughs> jakby, tak.
procentowa, dokładnie, w procentach możemy sprawdzać. No i tutaj mamy tak, jeżeli chodzi o e, regenerację naszej aury, no to mamy tutaj prawie sto procent, tak, prawie sto, nie wiem dlaczego nie wychodzi mi, że dokładnie sto, bo ja to kiedyś badałem i wychodziło sto, ale regeneracja aury mamy prawie sto procent. Teraz tak, wpływ na zdrowienie, na organizmu w ogóle to mamy sto procent i jak już mówię,
Badałeś negatywny wpływ na zdrowie, tak? Czy jest negatywny wpływ na zdrowie?
nie, nie ma negatywnego wpływu, nie, nie, to jest tylko pozytywny, to, to tutaj nie ma czegoś takiego, pyta- mogę zadać pytanie, czy to jest szkodliwe w jakikolwiek sposób, nie.
Negatywny. Aha, wyłącznie. Aha. Aha. O właśnie.
Tutaj nie ma szkodliwości żadnej, yy, no bo nie może być szkodliwości.
Oczywiście.
No, jeżeli jest urządzenie dobrze <clears throat> skonstruowane, to żadnej szkodliwości być nie może. Natomiast no, w mojej praktyce spotykałem się z czymś takim, że ktoś oferował, że ma dobre urządzenie, ale niestety
Ze skutkami ubocznymi.
ze skutkami ubocznymi. Tutaj, <clears throat> przepraszam, tutaj skutków ubocznych nie ma i tutaj wszystko jest dobrze. I teraz jeszcze tak, e, ochrona, ochrona przed szkodliwym promieniowaniem.
Ochrona przed... Mhm.
No i tutaj właśnie jest sto procent, ta ochrona przed szkodliwym promieniowaniem jest sto procent.
W tym zawiera się również promieniowanie sieci telefonicznych włącznie z siecią pięć G, prawda?
E, tak, tak, zgadza się, przy czym tutaj, jeżeli mamy różne urządzenia, też trzeba sprawdzić, na co konkretnie to działa.
Mhm.
Więc żebyśmy nie byli gołosłowni tutaj. Więc tak, powiedzmy sobie na kuchenki mikrofalowe sto procent, na kuchenki te, te, te indukcyjne, o właśnie, sto procent.
Ale indukcyjne.
I teraz tak, na, na działanie włączonych telefonów komórkowych sto procent, komputerów sto procent. E, Teraz tak. I no i teraz mamy, mamy sieć telefonii komórkowej. Niektórzy ostatnio takie bzdury opowiadają na temat tej sieci e,
Mhm.
komórkowej, że człowiek może dostać pomieszania z poplątaniem. Ja tutaj się bzdurami nie przejmuję, ponieważ mam wiedzę z fizyki i, i mam mierniki, mam wahadło i sprawdzam sobie i mi się to potwierdza później.
Mhm.
No i tutaj jeżeli chodzi o y, oddziaływanie, przeciwdziałanie tym skutkom negatywnym telefonii komórkowej sieci, sto procent jak najbardziej tutaj ma takie, takie działanie.
Mhm.
Łącznie z siecią pięć G, zaraz sobie zobaczymy. Sieć pięć G też sto procent oddziaływania. Skąd ja wiem, jak działa sieć pięć G? Chodzą słuchy, że w Polsce nie jest włączona. Tak. No, nie jest włączona w psiej Wólce, prawda? Nie jest włączona gdzieś tam w małych wioskach, w małych miejscowościach, w wielu dużych miastach też nie jest włączona. Ale my siedzimy w Warszawie w tej chwili, a w Warszawie od kilku miesięcy sieć już pracuje.
Mhm. Mhm.
No i to nie jest...
I miałeś doświadczenie z, z, z miernikiem w, w centrum miasta, prawda, który ci zwariował.
Dokładnie, dokładnie, tak. No, miernik mi zwariował. Ja sobie stoję z miernikiem, sprawdzam sobie promieniowanie szkodliwe, elektromagnetyczne. Niby jest dobrze poniżej, poniżej granicy e, wytrzymałości organizmu ludzkiego i nagle coś się stało.
Mhm. Mhm.
Miernik wręcz zwariował po prostu. Tylko piszczał, piszczał i, i zrobiła się taka ściana e, wyświetlona na wskaźniku.
Na wskaźniku. Mhm. Mhm.
No, że poza skalą w ogóle były, było. Także ogromne.
Nie, nie mamy pe- pewności, że było to włączenie sieci pięć G, ale na pewno jakieś oddziaływanie elektromagnetyczne, bardzo silne, w, w pewnym momencie zadziałało i, pokaz- i miernik to wyraźnie, wyraźnie pokazał.
Oczywiście, że tak. Tak. Tak.
Prawda?
Dokładnie. To jeżeli chodzi o miernik, bo e, później gdzieś się dowiedziałem dokładnie, są informacje również w internecie, że są włączone nadajniki, w, w jakich miejscach w Warszawie są już włączone nadajniki, już działają. No także Przechodząc sobie tam, mogłem sobie odczuć to, to działanie i mogłem sobie dzięki temu od razu zbadać różne urządzenia, czy one działają na y, neutralizację skutków tego, tak?
Mhm. Mhm.
No okazuje się, że to działa.
Mhm. No tak, bo...
No, że to działa.
Mhm. Mhm. Świetnie.
No. Mhm.
Teraz to jest, to jest takie urządzenie osobiste, byśmy powiedzieli, prawda? Czyli działające dla nas.
Mhm.
Bardzo ważnym jest również, żebyśmy sobie chronili wodę, którą pijemy w ten sposób. I do tego, ponieważ zastosowane są identyczne soczewki, w urząd-, więc nie będziemy ich w tej chwili badali, bo ich działanie jest takie samo, skoro są takimi soczewkami, ale możemy jeszcze zrobić jedno doświadczenie, jedno, jedno pytanie, jak ona chroni wodę przed promieniowaniami, prawda?
No tak. No. Mhm. Tak. Tak. Od tej strony płaskiej, czyli tej to...
Od tej strony płaskiej, jak chroni wodę? Dla, za chwilę rozwinę dlaczego.
Dobra, na wodę. No. No. No, no jeżeli chodzi o ochronę wody, to jest na sto procent. No, w końcu nie dziwię się, bo w końcu działa na wodę w naszym organizmie, tak?
Bo to jest, tak, ale no chcieliśmy Państwu pokazać jakby w ujęciu, bo ktoś może zapytać, dobrze, na organizm to wiemy, a na wodę, prawda?
No. Na samą wodę działa w stu procentach.
W stu procentach.
No.
Czyli, czyli może...
Wzmacnia jej y, regeneracyjne właściwości, ale również i właściwości ochronne.
Mhm. Aha. Aha, no czyli mamy, czyli, czyli możemy za pomocą takich urządzeń, które zresztą e, pokażemy Państwu te urządzenia, które można w bardzo prosty sposób założyć na rury, e, central, e, na rury doprowadzające wodę do naszego domu.
Tak. No.
To jest prosty montaż, urządzenie jest, e, uważam, że będzie przebojem światowym, dlatego, bo jest tanie i dobre. <laughs> To, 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 to rzadko, rzadkie połączenie, bo rzeczywiście jest rewelacyjne, tak jak tutaj pomiary nam wychodziły, w ten sam sposób działa na wodę, w ten sposób możemy, możemy mieć wodę i ochronioną, i o dużo si- silnych zdolnościach regeneracyjnych, prawda?
No, musi... Tak. Mhm. Mhm. Zregener- tak, tak. Dokładnie. Wzmocnioną.
Wzmo- wzmocnioną.
Wzmocnioną o te właściwości regeneracyjne.
Mhm. I, I to możemy mieć w, we własnym domu, tak jak montaż powiedziałem, że jest bardzo prosty, bo jest na opaskach e, e, samozaciskających się i do widzenia.
Mhm.
Nie, nie musimy nic więcej robić, bo to w czasie rzeczywistym aktyw, aktywizuje nam wodę, prawda? Czyli ją i chroni, i wzmacnia jej właściwości regeneracyjne.
Mhm. Mhm.
Następnym bardzo prostym rozwiązaniem, które właśnie od wczoraj bada, badaliśmy i chcemy wdrożyć, jest to taki bardzo prosty wodny neutralizator e, szkodliwych promieniowań.
Tak.
Prawda? Jest to buteleczka, która zawiera w sobie sto mililitrów specjalnie przygotowanej wody ochronnej, wody chroniącej. Za chwileczkę sprawdzimy, jak ta woda wpływa, pomierzymy, jak ten, jak ten aktywator wpływa na naszą, na nasze, no na wszystko, na, na aurę, jak nas chroni przed, przed wieloma zjawiskami i tak dalej.
Tak, tak.
Proszę, Leszku.
Ja jeszcze tutaj yy, zapomniałem powiedzieć, ale to działa na całe ciało, tak?
Aha, aha, aha.
Na całe ciało.
Czyli przyłożone do, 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 na przykład do splotu słonecznego?
Teraz tak, tak, obojętne, czy powieszone tutaj gdzieś działa na całe ciało i zaraz sprawdzimy, czy to działa też na całe ciało, bo ja to mam dopiero od wczoraj, mogłem nie sprawdzić jeszcze, więc tak, tak, szczegółowo teraz też się dowiem sam przy okazji.
Tak, takich szczegółowych badań nie mogłeś nie zrobić.
No i teraz tak, y, działanie ochronne przed szkodliwymi promieniowaniami. Tutaj mamy na sto procent. Y, regeneracja organizmu na sto procent mamy.
Mhm.
Y, co my tu mamy? Aha, czy to działa na całe ciało? Tak, działa na całe ciało i jako ochrona przed promieniowaniem szkodliwym elektromagnetycznym. Działa tutaj na sto procent i e, również przed siecią pięć G zobaczymy, przed szczególnym promieniowaniem sieci pięć G też na sto procent działa. No, jak już...
Czyli możemy pokazać teraz, że mamy bardzo proste e, e, urządzenie wodne, ten wodny neutralizator, który możemy nosić w torebce, prawda?
No. Tak.
Pani może nosić w torebce mo, mo, mo,
Dokładnie. Może być w torebce, w kieszonce gdzieś tam jakieś tam.
i będzie nas chronił w ruchu w, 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 wszędzie.
No. Tak.
To nie jest woda do picia, my jej nie pijemy, ale, ale to jest woda do noszenia.
<laughs> Absolutnie nie, to do noszenia.
W niej, w niej specjalnie, w specjalny sposób przygotowana. Nazwaliśmy to wodnym neutralizatorem, ponieważ zawiera sto procent wody w odpowiedni sposób przygotowanej. Wszystkim Państwu polecamy jako sprawdzony, sprawdzony przez jednego z najbardziej uznanych radiestetów w Polsce, a i, a i nie tylko w Polsce.
Bo się zawstydzę.
No, słuchaj, musisz się nauczyć przyjmowania pochwał, prawda?
<laughs> No. No dobrze, dziękuję.
A ja z, my z Leszkiem pracujemy już od kilku lat e, e, wspólnie nad pewnymi rozwiązaniami.
Mhm.
On jest zawsze pierwszym odbiorcą moich wynalazków, że tak powiem. Pierwszą soczewkę, pierwszą, jedną z, z pierwszych dwóch soczewek przywiozłem Leszkowi, od razu mówię, mówię, kolego, siądź, sprawdź, czy ja coś dobrze wymyśliłem.
Tak.
No i okazało się, że powstała potem z tego zawieszka, to pierwsze było bez dziurki jeszcze, było surowe, ale pokazało, jak, jak to, jak to, jak to działa.
No tak. Mhm. Dokładnie.
Dobra.
Myślę, że będziemy wracać do Państwa z...
E, momencik, bo jeszcze tutaj, tak, jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć tutaj ważną, ponieważ e, kiedy mamy do czynienia z takimi neutralizatorami, których tu nie można zmienić nic, to pytanie brzmi, czy to trzeba oczyszczać, czy to będzie działało, czy to samo się oczyszcza.
A, chcesz jeszcze? Oczywiście, bardzo proszę. Aha, sprawdźmy.
I tak, jest to bardzo ważne pytanie i to się samo oczyszcza, akurat tego nie trzeba oczyszczać, ale kiedy mamy do czynienia z wodnymi neutralizatorami, to zachodzi jeszcze jedno podejrzenie, czy to się, czy to się po prostu nie, no właśnie, dokładnie, tak, bo woda ma to, co?
Oczywiście, bo tak, bo czy nie będzie kumulowała się w środku ta informacja z, z pól. Mhm. Żeby się nie przerodziło w pewnym momencie w szkodliwe.
Dokładnie, bo kryształy potrafią się przerodzić w szkodliwe, yy, takie dla nas, no także też co jakiś czas kryształ trzeba wyczyścić, umyć albo wymienić.
Prawda? Mhm, mhm.
Natomiast zobaczymy, jak ta woda, ile ona nam będzie działała. Ja w latach tu sobie sprawdzę, w takim stanie, w jakim jest, nieporuszonym, dobrze. Tutaj mamy, no coś ponad dwa lata powinna działać.
O, no to super, czyli, czyli, czyli mamy, mamy, mamy urządzenie e, proste, e, niedrogie i z zakresem działania dwuletnim.
Ponad dwa lata, no. Około dwóch lat, tak?
Około dwóch lat.
No to trochę ponad, tak?
No, potem trzeba będzie, trzeba będzie je wymienić. Coś jeszcze chcemy Państwu powiedzieć ciekawego?
No, na ten temat to chyba już się wygadałem. Nie mam, nie mam więcej, powiedzmy sobie, pomysłów na sprawdzanie tego.
Aha, aha.
To co jeszcze chciałbyś?
Myślę, że na razie wszystko.
Wszystko, tak?
Jak nam przyjdzie coś do głowy, to sobie to, sobie to skonsultujemy, zrobimy następne pomiary.
Mhm. Dobra, dobra, no. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu bardzo i do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.